Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek. Tak czekałam na ten dzień, naprawdę koniec tygodnia mojego pierwszego w pracy. Naprawdę mega, mega się cieszę. W następnym tygodniu idę tylko jeden dzień do pracy tutaj, do biura, a później już pracuję z domu. Oczywiście będę musiała co chwilę chodzić do biura, ale chyba pierwsze 2 tygodnie będą w domu. Właśnie autobus przejechał tutaj pod samym moim nosem. Tak więc tak, będę pracowała z domu, później znowu do pracy, tutaj do biura, później znowu z domu, znowu do pracy, do biura, a później będzie jechała cały czas z domu, aż dopóki ta pandemia się nie skończy i rząd nie wiem, nie da jakichś wskazówek, jak to właśnie z tymi biurami będzie. Tak więc dla mnie fajnie, bo nie będę musiała, wiecie, opiekunki znajdywać i tak dalej dla Natalki, więc super. Ja się bardzo cieszę, chociaż fajnie było tak trochę wyjść, rozerwać się, poznać nowych ludzi. Dzisiaj mam cały dzień w zasadzie takiego szkolenia online i testów i to będzie aż, aż do końca. Nie wiem, czy będzie jakaś tam dłuższa przerwa, ale wiecie co jest, zauważyłam naprawdę duży brak koncentracji po tak długim czasie bycia w domu. Ile ja chyba 2-3 miesiące byłam bez pracy. Takiej, wiecie, że musiałam od deski do deski coś tam zrobić. Tak więc no teraz siedząc i się ucząc, no trochę czuję, że po jakimś czasie po prostu już nawet nie pamiętam, co ta osoba mówiła tam online albo co czytałam, bo to jest większość rzeczy, które po prostu muszę przeczytać i przyswoić. Tak więc zobaczymy, jak to będzie, jak będę w domu, bo teraz jest taka jeszcze interakcja troszeczkę z innymi ludźmi, jest chwila przerwy, można się trochę pośmiać, pójść zrobić kawkę, pogadać z kimś i znowu dalej się szkolić, tak więc zobaczymy, jak to będzie później. U nas nadal zimno, <laughs> mroźno, ale wiecie, jakoś tam dajemy radę, słoneczko już wychodzi, więc może będzie dzisiaj piękny dzień, bo ostatnio właśnie jak są te mrozy, jest o wiele więcej słońca i jakoś się tak, wiecie, fajniej dzień wtedy płynie, więc lecę. Już jesteśmy w domu teraz, jest bardzo, bardzo zimno na podwórku. Właśnie rozwiesiłyśmy razem wspólnie pranie, które wstawiłam wcześniej, znaczy z samego rana wstawiłam, myślałam, że zdąży mi się zrobić jeszcze przed wyjściem, ale niestety nie, więc dopiero teraz wyciągnęłam. Ale i tak dobrze, już jest zrobione, mamy piąteczek, właśnie wstawiamy coś do jedzenia, już jest godzina zaraz 5:00, ja trochę później dzisiaj skończyłam i to już jest taki przedsmak tego, jak będę pracować.
No i właśnie, co na obiad? Nie mam pojęcia, naprawdę kompletnie nie wiem. Jutro mam live na Instagramie z Moniką z kanału Flamonia. Mam nadzieję, że byliście, widzieliście. Dla mnie to jest jutro, ale wy ten filmik zobaczycie troszeczkę później. I też muszę się zastanowić właśnie nad tym, jak będę te filmiki robić, ile razy w tygodniu i tak dalej, więc muszę chyba chwilę usiąść i po prostu popatrzeć na mój kalendarz, jak to będzie wyglądało. Zrobiłam wczoraj taki jakby statystykę. Pytałam się was, kiedy chcielibyście zrobić live, znaczy nie live, premiery vlogów naszych. I większość z was zadecydowała, że piątek. Jeszcze muszę to sprawdzić, więc zaraz usiądę i jakoś to ogarnę. Najpierw muszę chyba telefon podładować, bo zostało mi 20%. I zobaczyć, czy piątek. W zasadzie to chyba pasowałoby nam najlepiej, nie Natoś? Najlepiej, ponieważ wtedy mogłabym właśnie w ostatni dzień tygodnia dodać ten vlog wieczorkiem i zrobić z wami premierę. W sobotę będzie dzień wolny i zaczniemy znowu od niedzieli vlogi z rana. Mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze. Być może będzie jeden dzień przerwy w tygodniu, ale właśnie jeszcze muszę to obejrzeć dokładnie. Sorry, zamknęłam się teraz zmywarką, oparłam się. No i tak, musimy się właśnie zastanowić nad tym, a ja właśnie zaraz usiądę, popatrzę, sprawdzę dokładnie tą statystykę, którą zrobiłam. Czy to się nazywa statystyka? Chyba, nie jestem pewna. Poll to się nazywa po angielsku, że wybieraliście po prostu dzień, w którym ma być premiera vloga, ale tak mi się wydaje, że wczoraj patrzyłam, że był piątek, tak więc zaraz zobaczę i się do Was odezwę. Dzisiaj zjemy sobie rybę pieczoną, właśnie do piekarnika włożyłam i do tego frytki, bo dzisiaj jest piąteczek i tak tutaj tradycyjnie w Anglii się właśnie zapodaje rybę z frytkami, więc będzie dzisiaj taka domowa ryba. Ja już chyba muszę tutaj zasłonić okna, bo już tak trochę ciemno, już jest to chwilę po piątej. Jak widzicie, mam tutaj karteczki, postawiłam, dostałam od Natalki walentynkową kartkę prześliczną, a tu jest druga od mojej koleżanki, jak dostałam pracę, więc tutaj stoją. Tak myślę sobie, czy nie wyjść właśnie jeszcze po obiadku gdzieś na spacer trochę pochodzić. Zapisałam się do tego challenge'u, gdzie rodzina się razem podłącza i mierzymy swoje kroki. Jestem chyba przedostatnia i po prostu to jest tak demotywujące, że no coś trzeba z tym zrobić, ale może w weekend po prostu gdzieś pójdziemy na jakiś dłuższy spacer i wtedy wejdziemy na trochę wyższą półkę, ale no tak sobie, wiecie co, zdałam sprawę, że ja po prostu nigdzie nie chodzę. Ja teraz jadę do pracy, chwilę tylko tam podchodzę, siedzę cały czas przy tym biurku, z powrotem do samochodu i do domu.
No i nie dziwne, że po prostu mi się po prostu tyje. Sprawdziłam i jednak to właśnie piątek wybrałyście, aby był to taki dzień premiery, tak więc super. Będziemy dodawać vlogi z samego rana w ciągu tygodnia, a w piątek będziemy dodawać wieczorem, gdzie możemy właśnie usiąść z wami i pogadać na premierze. W sobotę będzie przerwa, w niedzielę jeszcze zobaczymy, ale wydaje mi się, że od niedzieli jakby zaczynamy nowy tydzień z vlogami z samego rana. Być może będzie jedna przerwa w tygodniu, jeszcze zobaczymy, tak więc wybaczcie mi, że jeżeli będzie mniej vlogów, ale naprawdę staram się nagrywać wam codziennie, ale no potrzebujemy też przerwę taką tutaj z Natalką. I a właśnie a propos Natalki, to Natalia mi pokazywała przed chwilą, że jest bardzo fajna aplikacja, tak? Aplikacja, która nazywa się Epic Reading dla dzieci, które są w Anglii, bo to są książki anglojęzyczne. I jest to aplikacja, która jest darmowa, tam wystarczy się zarejestrować i są audiobooki książek angielskich, wszystkie darmowe. Można to jakby rozszerzyć na płatną platformę, tak? Płaci się chyba 5 funtów miesięcznie, jeśli się nie mylę. Ale to sobie zostawię tutaj Wam link na dole pod opisem tego filmu, więc jeżeli dzieci są wasze tutaj z UK, to mogą sobie tam wejść i za darmo czytać książki. Są to audiobooki. Natalce ostatnio bardzo, bardzo przypadły do gustu. Przeczytałaś ostatnio chyba 17 albo 18 książek w ciągu dosłownie kilku dni. Oczywiście są to książki dziecięce, są to komiksy i dzięki temu po prostu Natalia odkrywa tą magię książek. Tak więc jeżeli wasze dzieci za bardzo nie lubią czytać książek albo chciałyby zobaczyć coś nowego, coś innego, to zapraszam właśnie was na tą stronę Epic Reading. Link zostawię tutaj w opisie i wasze dzieci mogą z tego skorzystać. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajna opcja dla dzieci, które no może nie lubią czytać albo mniej czytają, nie potrafią się wciągnąć w książkę, bo widzę, że Natalka odkryła teraz komiksy, gdzie wcześniej komiksów w ogóle nie czytała, nie interesowały ją, a teraz je bardzo lubi. Czytasz teraz także jakąś serię, tak? Książek. Pamiętasz tytuł, czy nie? Coś możesz polecić, jakieś książki?
Mogę zobaczyć.
Natalia poszła właśnie zobaczyć, żeby polecić wam coś. Widziałam też, że jest Ania z Zielonego Wzgórza po angielsku, ale to jest z tej płatnej strony, tak więc być może pójdziemy, żeby wykupić właśnie ten taki miesięczny jakby subskrypcję tego, bo 5 funtów to jest naprawdę niewiele, książka, cena jednej książki, a tam jest dostęp po prostu do miliona książek. Jaki tytuł?
Kosmik.
Cosmic. Okej, jakaś seria Cosmic, ale to są komiksy, czy komiksy?
Tak.
No, więc jeżeli macie dzieci tutaj w Anglii, to serdecznie Was zapraszam. Obejrzyjcie sobie, ja jestem mega pod wrażeniem naprawdę tego, że Natalia chce to robić. Za każdym razem jak się pytam, co robisz i tak dalej, ona mówi, słucham książki, tak więc bardzo fajnie. Widziałam też tam lektury, tylko w tym rozszerzonym właśnie serwisie płatnym, ale myślę, że warto. Przyszłyśmy teraz Wam pokazać, jak ta aplikacja wygląda. Tak, to jest ta nazwa Epic.
Tak jak widzicie, ono jest za darmo, trzeba się tylko zalogować i te wszystkie książki są dostępne właśnie do słuchania, tak? Bo są to audiobooki. Patrzę, że tutaj też wideo jest. Akurat nie możemy żadnej książki otworzyć, ponieważ Natalia limit swój wyczerpała na dzisiaj. Ile książek przeczytałaś dzisiaj?
Zaraz pokażę. Tu.
21 książek, ale to już w całości, tak? Od kilku dni. Pokażesz, jakie tam książki przeczytałaś? Zobaczcie, widzicie, że są przeczytane. Tak to wygląda. Naprawdę dużo. Wow, super. Była też opcja, że ja mogłam dla niej wysłać książkę. Tutaj jest jakby w e-mailu. I zobacz, czy możesz to otworzyć książkę.
Nie.
Też nie możesz, no niestety. Bo dostałam taką opcję na e-maila, że mogę wysłać dla dziecka książkę, którą ja wybieram, coś takiego. Więc to później wchodzi też do Natalki. Więc bardzo dużo książek, tak jak widzieliście. Bardzo fajna aplikacja. Tak jak mówię, możecie po prostu to troszeczkę powiększyć przez subskrypcję tego. I trzeba po prostu zapłacić tam chyba 5 funtów miesięcznie i ma się dostęp do wszystkich książek. Patrzę, że tutaj są bardzo fajne tytuły. Może do góry troszeczkę dać? O, tutaj są bardzo fajne tytuły, ale te mi się wydaje, że są płatne. Chyba. A tak, tutaj widzicie? Jest... O, nie pokazywałam. Tutaj jest po prostu taki kłódka, że tego nie można czytać, ale ta jest na przykład dostępna. Więc niektóre są dostępne, niektóre nie, a tutaj też można wpisywać autora albo tytuł, który się szuka. Tak więc polecamy Wam. Dziewczyny, wpadajcie na kanał The Settlers, do Natalki i do Adama. Zostawię Wam tutaj link do kanału na dole, ponieważ właśnie wrzuciła filmik z Florydy, bo tam pojechali sobie na takie mini wakacje i po prostu jak zobaczyłam te wszystkie palmy, to jak siedzi w basenie, to po prostu tak mi się zechciało. Moje marzenie jest po prostu pojechać na Florydę i wydaje mi się, że mi się niedługo to spełni, tylko żeby tego lockdownu nie było, żeby pandemia się skończyła, ponieważ moja kuzynka właśnie się przeprowadziła się z Chicago do Florydy, tak więc to będzie chyba naszej Natalki kolejne wakacje. Miejmy taką nadzieję, jeszcze zobaczymy. Ale teraz jak popatrzyłam, jak tam Natalia pokazuje, jak jest w basenie, te palmy i w ogóle przechodzi się spacerkiem luty, a tam jest tak ciepło, to po prostu marzenie, marzenie.
And then I found me a lover who could play the bass. He's kinda quiet, but his body ain't. Spent the days dreaming and the nights awake, doing things we know we shouldn't do.
My już jesteśmy gotowe, żeby obejrzeć film. Natalia dzisiaj wymyśliła, że będziemy oglądać bajkę pod tytułem Home.
Boże, nie mogę już kamerki trzymać. To jest Natalka. Właśnie zrobimy sobie chyba popcorn. Będziemy siedzieć na kanapie i oglądać. Będziemy się z wami już teraz żegnać. Musimy troszeczkę spędzić razem czasu. Tak sobie myślę, że może jeszcze zmyję makijaż szybko i nałożę jakąś maseczkę, bo coś mi tutaj wyskakuje znowu. Tak więc siadamy, będziemy oglądać, fajnie spędzać czas w piątek i do zobaczenia jutro. Pa!